Cześć, jesteś na ryczałcie, więc to może dotyczyć również Ciebie. Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego wiele się zmieni, jeżeli chodzi o formę opodatkowania. Dokładnie chodzi tutaj o przedsiębiorców, którzy współpracują z firmami rodzinnymi bądź też z bliskimi biznespartnerami w branżach takich jak przykładowo obsługa nieruchomości, reklama, projektowanie, badania rynku, budowlanka, więc tego jest naprawdę sporo. Do tej pory przykładowo, nie wiem, żona świadcząca usługi na rzecz firmy męża doradcze była na ośmiu i pół procent, teraz siedemnaście procent. To samo tyczy się całej reszty stawki, więc, więc te zmiany są srogie. Lepiej się do tego przygotować, lepiej to wiedzieć. Jakie jest uzasadnienie? Uzasadnienie jest, zmiany wynikają z potrzeby uszczelnienia systemu podatkowego i realizacji zasady sprawiedliwości podatkowej, o której mówi artykuł osiemdziesiąty czwarty Konstytucji Rzeczypospolitej. Więc warto gdzieś się temu przyjrzeć. Link do, do, do artykułu macie w opisie filmu. Robi mi się słabo, jak o tym myślę. <laughs> Pewno Wam też zostawcie jakąś, zostawcie komentarz, zostawcie jakieś info, co o tym myślicie. A jeżeli planujecie zmienić formę opodatkowania, to koniecznie napiszcie na jaką. Dzięki, na razie, cześć.